Zacząłem w czasach, jak jeszcze nie pamiętałem, nie, nie pamiętam tych czasów, nie wiedziałem, co to jest samochód, ale jeździłem na, na, na wieś i sąsiad tam miał syrenkę. Ja się w tej syrence bawiłem i się po prostu zaraziłem, bo do, w domu, w domu wisiały fotografie syrenki pamiątkowe po ojcu. Ma, mam do tego auta sentyment, a później wszystko się zaczęło, bo syrenkę było trudno, także były i maluchy, był i żuk, były komary.
No i teraz...
Wspaniała pasja, tylko ciężko mi było zdawać z klasy do klasy.
Ale udało się.
Udało się, skończyłem liceum, idę na studia, także będę miał jeszcze więcej czasu na robotę z autami.
I ile masz teraz samochodów?
Z dziesięć. Tak około.
Się nie sprzeda, nie, nie będzie chętnych na kupno.
Nie wiem.
Odsuń się, bo tutaj dokumentacja jest.
A, dobrze, dobrze, tak, odsuwam się.
A ty świecisz łysym łbem.
Ale to nie działa.
Jak nie działa? Działa tutaj. Burczy, jest brudne, działa. No właśnie.